Hej słodziaki, a dzisiaj wspólnie z moją przyjaciółką zrobimy sobie kolczyki.
A co to za gwiazda przyszła tutaj na mizianko? Mniam, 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 mniam.
Ej, takie w sumie, jak się kiedyś robiło
matching tatuaże, to my sobie zrobimy matching kolczyki.
Polcia i ja nie za bardzo chyba jesteśmy osobami, które sobie kiedykolwiek zrobiły tatuaż, a więc uważam, że wymyśliła super alternatywę. Ja póki co się tak wstępnie ubrałam, ale spokojnie. Mamy jeszcze kilka godzinek, bo widzę się z nią o piętnastej.
Natomiast trzeba kilka rzeczy jeszcze nagrać przed wyjściem.
A przede wszystkim zdjąć te wałki z włosów.
Te wałki to są wałki Cinnamon Rollsa, które kupiłam w
Primarku i zobaczmy, jak się zakręciło, bo używam ich pierwszy raz i szczerze, jeśli chodzi o samo kręcenie, miałam tutaj problem. No, ale zobaczmy efekt końcowy.
Moimi ulubionymi są te z Rossmanna. Są cieńsze i łatwiej je związać, ale no zobaczymy. Czekajcie, bo to nie współpracuje. Ale też dostajemy tutaj spineczkę z cinnamon rollem. Oh yeah.
Chwila prawdy, one są tutaj też takie płaskie. Z Rossmanna są na całej długości po prostu grubiutkie. O nie, powinnam je podsuszyć jeszcze trochę. Damy im drugą szansę, bo no jeszcze są wilgotne. Moja wina. Ale sądzę,
że mają potencjał.
Najpierw pójdziemy na przekłucie, później skoczymy na matchę do miejsca, w którym jeszcze nigdy nie byliśmy. A następnie przyjdziemy właśnie do mnie i sobie razem pokolorujemy. Natomiast może pamiętacie ten bukiecik misi? Strasznie polubiłam ich robić i zamówiłam sobie o wiele więcej w ogóle tych zestawów różnych. I razem z Wielkanocnym zającem wyląduje u Polci taki mój prezent. Słodki, no nie? Ale to zostawiam na razie tutaj. I cały czas hoduję tą roślinkę na szorce. Pipi chciała ją zjeść. I teraz słuchajcie, przyszła do mnie taka paczka i Kitek tak mówi, coś ty zamówiła, a ja wiem, co to jest.
Też się zdziwiłam.
Co to jest?
Marka Ohuhu, ale to ciężkie. Wysłała nam...
Poczekaj. O, teraz.
Wysłała mi do przetestowania ich markery. Marzyłam o tych markerach, bo nawet widziałam, że Ariana Grande na Instagramie wrzucała zdjęcia, jak nimi koloruje. Jestem mega ciekawa, ale więc trzeba zrobić ich unboxing. W środku tego boksika było coś takiego i to jest tak ciężkie. Czajcie. Suwak.
Dam, dara, dam.
Ja ci kręcę,
Ej, ile ich jest? Ale one są cudne. Ej, no naprawdę się nie mogę doczekać. Tak jak się możecie domyślać, to składa się tak i wtedy widzi się wszystkie kolory po kolei, jakie się ma. I po prostu wyjmuje się stąd. A to może służyć jako taka właśnie jednocześnie ozdoba i jednocześnie fajna organizacja. Jeszcze do tego mamy Testujemy.
do przetestowania blok.
E, Pipi chyba najbardziej spodobało się to pudełeczko.
Tak, u nas ma wszystko zastosowanie, tak? Proszę bardzo,
to dla ciebie prezent od marki. <laughs> Ej, szczerze, nie wytrzymam i muszę je przetestować, zanim Polcia przyjdzie.
Oczywiście wszystko przed jej przyjściem tutaj naszykuję dla taki nasz wspólny, siapsiłowy dzionek.
Natomiast przetestujemy je w mojej kolorowance i żeby nie przenikły na kolejne strony, to po prostu na wszelki wypadek podłożę kartkę, bo no tak jak wiecie, testuję dzisiaj pierwszy raz. Nie mam pojęcia, jak one mi się sprawdzą, ale się cieszę. O matko, Pipi pokolorowana? Co? Myślałam, że wzięłam czystą.
Ciężka decyzja, ale chyba wybieram żabcie. Zacznijmy od jakiegoś kolorku, może
skóry. I tu jest tak duży wybór, że naprawdę nie wiem, na który się zdecydować.
Wzięłam Tea Rose i zobaczcie, one mają z jednej strony taką końcówkę moją ulubioną, czyli brush, a z drugiej mają taką grubą do kolorowania większych powierzchni,
więc sztosik. Ja uwielbiam po prostu tą.
Spróbujmy. Czy ten kolor będzie do tego dobry? Uuu, elegancko.
I też sztos, bo zauważam, że są podpisane końcówki, która jest która.
Przetestujmy sobie tą grubszą końcówkę.
Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że mogę je wreszcie przetestować.
Tak strasznie o nich marzyłam, dlatego bardzo dziękuję za tą paczuszkę marce Ohuhu.
Bardzo mi się podoba, jak te kolory się ze sobą łączą.
Prace trwają, natomiast tutaj jest jakiś mizianko. Co to za zdechły kociak?
To jest nasze miejsce do mizienia.
Niam, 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 niam,
I skończone, co uważacie teraz, słuchajcie, chwila prawdy, bo to, że przesiągnie na drugą stronę, to byłam pewna, ale dzięki temu, że podłożyłam, kolejna kolorowanka jest bezpieczna. Ej, sztos, ale mi się to podoba. A i oczywiście tęczowy brzuszek, bo to w końcu nasza jumbo żaba. Dobra, ale dosyć tych przyjemności. Teraz z Kitkiem sobie nagramy szybko jedną współpracę i później przygotowuję wszystko na przyjście Polci i lecę na piercing, ale się nie mogę doczekać. Ja uwielbiam po prostu jakieś tutaj kolczyki właśnie tylko na jednym uchu. Na tym mam tylko w sumie dwa i więcej chyba nie chcę. Ale tu marzy mi się w tym miejscu i nie wiem, czy jeszcze dzisiaj mi zrobią tego, bo nie wiem, czy ten się wygoił, ale marzę o dwóch.
Zobaczymy.
My już po nagrywkach i słuchajcie, ponieważ trzeba się już powoli szykować i wiadomo, w tym będzie mi za zimno, bo dzisiaj jest chyba z sześć stopni, więc idziemy się przebrać. Naszykowałam taki sweterek, bluzeczkę i spódniczkę i do tego oczywiście ocieplane rajstopki. Oczywiście krytyk Pipi mi tutaj pomógł wybrać ciuszki. No i uważam, że wygląda to cute. Rajstopki, na to jeszcze jedne rajstopki, patent Lady Sariel. Włoski sobie spięłam. Uważam, że będzie też wygodniej, a poza tym tą fryzurkę totalnie polubiłam po odcinku dwadzieścia cztery godziny jako Chinka, także uważam, że jest sztosik. Na przekucie ucha idziemy do tego samego miejsca, w którym byłam na challenge'u jako nastolatka, ale tym razem zaprosili mnie na to przekucie, także jestem mega ciekawa, jak to będzie wyglądać. Podobno nagrają rolkę do siebie właśnie z tego przekucia. Ja nigdy nie chcę na to patrzeć, ale <laughs> wy możecie na ich profilu. Torebka spakowana, labubuś na miejscu i w drogę. Ale jest zimno i nieprzyjemnie, słuchajcie, ja już dojechałam, teraz czekamy na Polcie i lecimy na przekucie, ale się nie mogę doczekać. Polcia wiem, że się troszkę bała, ale ja jestem po to, żeby wesprzeć ją na duchu, to się tak mówi? Moja Polcia już jest, więc wchodzimy do środka, wypełniamy dokumenty. Czy ty się boisz?
Oczywiście, że się boję, jestem przerażona.
Serio?
No.
A gdzie chcesz kolczyk?
Chyba tu.
Tu?
Tak standardowo.
Słodka. No zobaczcie, jak ona jest ślicznie ubrana. Mega masz ten płaszczyk.
Dziękuję.
Jesteśmy na miejscu. Bo tu możesz sobie wybrać właśnie jaką chcesz końcówkę. Ja właśnie nie wiem.
Ładną.
Ej, o matko, te trzy kuleczki, one są złote czy srebrne?
Te trzy? Wydaje mi się, że srebrne.
Kurczę. Jeśli zapomniałaś ucha, to masz też tutaj na miejscu.
O, patrz, tutaj są takie czerwone są.
Ej, piękne.
Czerwone czy tam różowe.
Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. Już się nie mogę doczekać.
Wszystko będzie podpisane, także na spokojnie.
Super.
Tutaj tak samo, dwa razy dziennie ta sól fizjologiczna na tych mikrobraszach albo na patyczku higienicznym, plus jeszcze raz dziennie srebro koloidalne.
Mhm.
Ten ładny też.
Wybieramy kolczyki. Najpierw pani narysowała miejsca, w których będzie przekucie. Ja je oczywiście musiałam zatwierdzić, a do ściskania dostałam squishy. Wszystko poszło bardzo szybko, więc ja się nie stresowałam. Bardziej stresowałam się o Polcie. Serio. Ale w ten tragus, no ślicznie. O kurczę.
My już po. Lecimy teraz.
Jej. Dziękujemy bardzo.
Dzięki. Do widzenia.
Do widzenia. Naklejka dziennego pacjenta wzięta.
Wzięta.
Ale się cieszę, o matko!
A jestem przerażona, ale mam to już za sobą.
Ale... Jeszcze? Tak?
Tak, dalej, dalej. Taki stres, że wiesz, co mam.
Okej, dobra. Ja się mega cieszę, a zwłaszcza z tego tragusa. Tak mi się podoba.
A jeszcze przepiękny kolczyk.
No, to prawda.
Naprawdę.
Dobra, lecimy na matchę. Tym razem chyba na moja matcha, bo do Perfect Matcha nam się nie chce jechać.
Za daleko.
Dobra, pięknie wyglądasz.
<laughs>
Dobra, idziemy na matchę. Właśnie myślę nad ciepłą, ale ja marzę o toalecie.
No ciepła, ciepła, tak. Zdecydowanie.
Ej, faktycznie to jest pełno ludzi. Na wynos, okej. Co polecasz?
Na mleku.
Bez laktozy.
Ale pyszności. Olcia sobie wzięła to ciasteczko, a ja sobie wzięłam to, bo wygląda ślicznie. To jest chyba z naleśników.
Ponieważ tam było full ludzi, pojechałyśmy z jedzonkiem do Polci. Weszłyśmy sobie na chwilkę do Poli i tak dopiero teraz na spokojnie właśnie patrzę na to przekucie. Nie, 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 nie do ciebie. <laughs> Powiem wam, tak mi się podoba ten tragus.
Pola, masz prześliczną lampę.
No ta lampa jest śliczna tutaj.
Babcia wybierała. <laughs> Wszyscy robią zdjęcia w tym lustrze, nie w tamtym.
W tym?
Tak, w tym. Jeszcze widzisz, bo tu tak, tak kwiatuszki widać.
Wow, tulipany moje ulubione. One są sztuczne czy prawdziwe?
Aha. Sztuczne.
Tak myślałam, bo też mam takiego jednego.
<laughs> Zobacz, jakie piękne zdjęcie tu jest.
Gdybym nie miała mojego, to bym się nabrała. Wow, Pola!
No.
Ale nie no, ty powinnaś zostać modelką z taką twarzą.
Ja wiem, wiem.
Mm.
Pięknie, no wszystko wygląda elegancko. To moja piękna gwiazda.
Najpiękniej wygląda ciacho.
A ja mam pistacjowe. Myślałam, że ten fotel masz zielony pod kolor Maci. Mm.
Nie, ale poduszki są zielone. Zielono-szare.
To racja, przyznaję, jest pyszna. Jest naprawdę pyszna. Ja ją tylko kupiłam na targach japońskich i zapomniałam, że miałam kupić ją.
Spada ci torebka i telefon. <laughs> Złap to! Powstrzymałam to moimi mocami Jedi.
Ja i mój refleks! Dziękuję!
Proszę bardzo.
I ja miałam ją kupić na wynos, w sensie tą taką następnym razem. Przynajmniej będziemy mieć pretekst do kolejnego spotkania.
Dokładnie.
W tym cieście nie bardzo było czuć matchę, ale i tak uważam, że było pyszne. Uwielbiam ciasta naleśnikowe. Przyjechaliśmy teraz do nas razem z Polcią i słuchajcie, Polcia teraz gada z Łukaszem, natomiast ja zaraz jej dam ten prezencik, który dla niej mam przygotowany. No i zobaczymy jej reakcję. To nie ma labubu, ale będzie miała dzisiaj coś lepszego. Proszę, sama robiłam.
Jest tak?
Sama robiłam i jeszcze masz, o tutaj, proszę bardzo, kinderka.
Dziękuję i ten papier tutaj. <laughs> Na święta. Ale słodki, dziękuję.
I właśnie to jest z tego zrobione, z tego drutu. I tak po prostu składam to, tylko trochę tu wypadło i trzeba to tak bardziej wbić.
Okej. Okay. Ale słodkie to jest, dziękuję.
Właśnie się śmiałam, że możesz z tym wracać w ręku, nie musisz do torby.
Ta, tak, mówiłaś, mówiłaś, dziękuję się, odłożę sobie, dziękuję, ale naprawdę, dziękuję.
Fancy, proszę bardzo.
Polcia mi dała na urodziny kolczyki, znaczy założyłam jeden, bo tego ucha nie dotykam dzisiaj. Ale no śliczny. I jeszcze czekajcie.
No czajcie tą spinkę. Czy do włosów, czy do czegoś takiego praktycznie takich łososiowych kolorkach. Dziękuję ci ślicznie, dziękuję.
Proszę bardzo. Piękne są. Uhuhuhu.
Przygotowałyśmy sobie kolorowanie, oczywiście w naszych kolorowankach z Japonii, z Disneya. Ja wybrałam piękną i bestię oczywiście, a ty?
To od końca. Ja biorę Arielkę i Erika.
Cute. Mamy tyle kolorów, no to trochę nam to zajmie. Dam Polci do przetestowania.
Mochi SpongeBobowe.
Ej, no weźcie, sztos nam wyszło. Jeszcze dodałyśmy biały marker. No ja jestem zachwycona z naszej pracy.
Ale trzeba zwrócić uwagę na to, jak Ania pięknie zrobiła cieniowanie.
Tak, tak, tak. A Pola, zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. W ogóle jaki kolor włosów do tego. To jest taka malinka, ale taka ciemna. Śliczne. Reklamacja za tło.
Minus punkt.
Ale ja uważam, że super.
Te włosy.
Ale teraz, teraz pokaż drugą stronę. Jest bardzo creepy sarenka.
Bam!
No, creepy.
Bardzo.
Przed chwilą się śmialiśmy, że w sumie nie ma z nami naszej znajomej. I stwierdziliśmy, że wyświetlimy jej zdjęcie, to było jej zdjęcie i stworzyłam Kasię. Kasia, przywitaj się z widzami. Dziękuję, cześć, cześć, miło było poznać. Dobra, Kasia, mogę ja z powrotem opaskę? Dzięki!
Ale selfie poleciało.
Poleciało.
Do znajomej!
Do znajomej Kasi.
Jest prawie pierwsza w nocy, Polcia właśnie poszła i ja muszę się zająć teraz posprzątaniem tego wszystkiego.
I coś mi właśnie wpadło do oka.
O, ale super spędziłyśmy czas, więc się tak strasznie cieszę. Natomiast teraz pora na pielęgnation.
I słuchajcie, ostatnio z Japonii zamówiłam sobie na Zen Market taki zapas maseczek moich ukochanych, jednych z tych ulubionych, więc się tak cieszę, bo tak jak wiecie, jeszcze nie pojechaliśmy tam. W tym roku nie wiem, czy nam się uda, ale kocham je tak mocno, że zrozum, że to jeszcze z jednej strony i zobaczymy, gdzie mi się najbardziej w sumie to opłacało.
No ja szczerze totalnie nie mogę się napatrzeć, tak mi się podobają te przekucia, a zwłaszcza to tutaj, no sztosik. A, i dostałam naklejkę dziennego pacjenta.
Uwielbiam ostatnio tę piosenkę. Tutaj oczywiście mi wyszła jakaś krostka, więc przetestuję sobie dzisiaj te z Primarka naklejki na wypryski.
Z cinnamon rollem.
A zapytacie, czemu mam na głowie opinkę pampusiową? Otóż nie wiem jak wy, ale ja nie potrafię spać na plecach. Mam zawsze z tym problem i po przekłuciu po prostu sobie bardzo pogarszam i się kładę dosłownie na tym. I pani mi dzisiaj doradziła przypiąć sobie to. I podobno w środku nocy, jak się będę obracać, to, to mi będzie przeszkadzać i z powrotem się obracam. Mam nadzieję, że ten patent brzmi dobrze. Ale słuchajcie, ja zmieniłam sobie pościel na świeżutką, tak jak tutaj kazali po przekuciu. No i co? No i widzimy się w kolejnym filmiku, który wam się wyświetla tutaj. Dziękuję za cały dzionek z wami. Buziaki! Pa!
Dobranoc widzowie, idziemy już spać.